3, 2, 1, teraz? Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj gramy w Robloxa. To będzie dosyć fajny filmik. Będziemy grać w FNAF. Nie żadne Brookhaven. Może zagramy w Wieża Tower, ale to może jakoś później. Idziemy sobie szukać i wpisujemy FNAF i mamy FNAF. Oczywiście szukamy takiego, jakiego lubię. No dobra, idziemy sobie dalej. Szukamy tej przepięknej pizzerii, tej FNAFa. O, tutaj mamy jakieś sprunki. O, tak, o to nam chodziło. Wchodzimy sobie na serwer i słyszymy. Oczywiście, oczywiście niech dołączy do nas Patryk Żelek.
A, okej.
Jestem.
Sawi, taka rzecz, mam 7%.
Oj, oj, oj.
No to w domu.
Dobra, my tymczasem wchodzimy i patrzymy, co my tutaj, kurde, mamy. O, latarka.
Sawi, do domu wejść?
Może później. Ej, dobra, chcę wziąć latarkę, daj.
Nie będą.
Je... Ile ja latarek przez przypadek wziąłem? Czy świecy? Czy to latarka świeci? Dobra, ale chowamy, otwieramy drzwi. Halo, Foxy. Poczekaj. Halo, Foxy. Roxy. Mangle. Zamknięte wyjście.
Dołączam do twojej gry, ale nie mogę, bo nie mam Wi-Fi. I mam 5,
Ciekawe, czy coś mnie goni.
mam 2%.
Kur! Chica!
Sawi, bo mam 2% i nagramy razem odcinka.
A, no to trudno. Patryk Żelek do nas dołączy kiedy indziej. Czemu mnie Bonnie goni Freddy Bonnie? Nie! Chica i Freddy mnie gonią.
Możesz tu przyjść?
O, jest Bonnie! Freddy i Chica mnie gonią, co to jest? Otwierać FBI! Podwójny jumpscare? Co to było? Freddy nie! Oni wleźli do biura! Oni nas jedzą! Dołączył do nas Patryk Żelechek! Żelek! Żelek! Dobra. Okej. No to... Otwórz! Patryk Żelek, otwieraj, proszę. O, dziękuję ci, dziękuję ci.
Na kamerach jestem na czwartej.
A teraz podejdę do sceny, okej? Gdzie?
Na kamerze piątej.
Czyli na scenie?
Nie na
No to idź na scenę. I zobaczysz mnie, okej?
Okej, ja
Widzisz scenę i mnie? Tak, dobra. No dobra, to jest fabuła FNAF.
Foxy!
Gdzie Foxy? Idziemy do niego. Halo.
Za tobą Foxy!
Za mną?
Tak. Żartuję.
Hello! Jest! Widzimy Bonniego. Siema stary, jak tam u ciebie?
Skaczę
Freddy nas jumpscare'ował. Co to miał być, widzowie? Powiedzcie to w komentarzu. A my bierzemy i z Patrykiem Żelkiem opuszczamy przepiękny serwer.
Naprawdę?
Tak, już opuściłem nawet.
No to mam wyjść?
Mamy Obby FNAF. Obby FNAF.
Dobra, FNAF to jest i nas wiesz do FNAF.
Obby FNAF.
Kurczę, o kurwa!
Patrzcie, Freddy!
Kurwa, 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 ładowarka wypadła! Chłopcą! Mamy problem.
Ło.
Sawi! Sawi, zobacz.
Oj, oj, oj. Bom, bom, brito.
Że do pierwszej gry.
Dobra, siema, widzowie.
Ej, poczekaj, poczekaj!
Siema, jest, jest, Patryk Żelek.
Ej, zobacz, zobacz, zobacz!
A tu Freddy Fazbear. Dobra, idziemy. Mamy Freddy'ego.
Ej, słuchajcie, będę mieć długo nowego skina może. A, Freddy mnie zasterował i wypadłem poza mapę.
XD, ja już jestem na trzecim etapie.
Idę.
Kurde, dupek normalnie. On nie...
Ej, poczekaj!
Ej, tu jest Thanos! Thanos jest! Ej, Thanos jest!
Okej.
Co tu jest grane? I idzie jeszcze z ochroniarzami.
Siemka widzowie, dzisiaj odcinek z Sawim. O Boże, o kurwa, jak laguje. Kurwa!
Ej, Patryk Żelek! Jak mamy razem nagrywać na kanale, to nawet zmieniamy, bo mam jeszcze jeden serwer. Co?
O, K, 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 K.
Ja już wyszłem z tego serwera.
Może na 90.
Zgadnij FNAF! Przepiękny, zgadnij FNAF, czyli postać. Dołącz do mnie.
Dawaj, 99 nocy w lesie i przetrwamy milion nocy.
Później. Najpierw dołącz do mnie.
Dobra,
Zobaczymy, jaką umiesz wiedzę na temat FNAF. Ej, poczekaj, bo mi się tu laguje.
Ale ja nie wiem, jak się pisze ich nazwy. XD, ja nie wiem, jak się pisze ich nazwy.
Ej, czemu mi się laguje? Co mi się stało z ekranem, widzowie?
O. <laughs> Ale gruby. Ej, wyjdź z gry i dołącz do mnie.
Ej, aha. Ja tak nie umiem.
Daj. XD.
Co mi się dzieje? O dobra, jestem norma. Kurde, to nie jest żadna norma. Poczekaj na mnie, Patryk Żelek. No, wróć się. Poczekaj. Nie chcę mi się tu załadować chyba. To jest chyba wkurzone.
Co wybieram?
Poczekaj. Coś mi się dzieje z ekranem.
Naprawić ci?
Tak, napraw.
Daj XD. O, dobrze jest. Nie. Okej. XD. Bo a nie, nie na... A co? O. Dobra, kończymy i nie zapisujemy. I